Aion to szczególna społeczność. Spotykają się tu osoby z różnych środowisk, o różnych zawodach, poglądach. Nie trzeba lubić wszystkich lub się z nimi zgadzać, ale należy się szanować. O ile wszyscy będą odnosić się do siebie z szacunkiem, społeczność Aiona będzie wspaniałym bonusem do przyjemności czerpanej z samej gry. Apeluję zatem o pozytywne nastawienie i okazywanie szacunku wszystkim mężnym Dave'a. Dzisiaj opowiem o tym, jakie typy graczy można spotkać w Aionie. Ten film nie ma na celu obrażania nikogo, pokazuje tylko w sposób humorystyczny różnorodność naszej społeczności. Eventowiec, patchowiec. To osoba ciekawska. Na co dzień nie ma czasu lub ochoty na grę, gdyż być może zdobyła już wszystko, co się dało, ale bardzo chętnie loguje się, kiedy wchodzi nowy event lub patch. Czasem zostaje w grze na dłużej, ale jednak większość eventowców odkłada Aiona na bok wraz z zakończeniem eventu. Pomocnik. To anioł, nie człowiek. Taki pójdzie z tobą wszędzie, wytłumaczy, wykieruje, podpowie, czasem nawet kupi ci goldpacka na start, chętnie odda drop z instancji, tak bezinteresownie i wyjaśni, jak się dalej rozwijać w grze. Ale czy to takie dobre? W końcu, jak mawiają najstarsi Shugo, Dave'a najlepiej uczy się na błędach. Yang Yang. Pechowiec. Inaczej narzekacz. Jemu nigdy nic nie wychodzi i nigdy nic się nie udaje zdobyć. I co byś nie powiedział, pechowiec zawsze ma najgorzej. Nawet jeśli ma wszystko. Jak tu go nie uwielbiać? Z drugiej strony jednak pechowiec zawsze doda nam otuchy, bo to dzięki niemu ty nie jesteś jedyną osobą, która nie ma jeszcze ulti przemianki. No-life. Ten to nie odpuszcza. Nigdy. Robi wszystko, jest wszędzie, ma zwykle kilka kont, mnóstwo altów, nieraz ubranych lepiej niż twój main. Spotkasz go w grze w dzień i w nocy. I tylko się zastanawiasz, kiedy on je, śpi, uczy się lub pracuje. Hmm, no on nie musi. Ma supermoce.
Streamer. Jeśli chcesz się dobrze bawić, ale nie masz ochoty logować się do gry, odpal stream. Tam zobaczysz prawdziwych profesjonalistów, którzy P V P i inne elementy gry mają w małym palcu. Czasem podzielą się informacją z pierwszej ręki na temat gry, a czasem obdarują gadżetem lub goldpackiem. Wystarczy tylko subskrybować. Encyklopedia. To osoba, która wie wszystko na temat przyszłych patchów, eventów i śledzi zmiany na bieżąco. Zna odpowiedzi na wiele pytań, zaczynając od skąd można dostać materiały do craftingu, przez jakie skróty w Red Katalam doprowadzą cię do celu najszybciej, kończąc na zagadkach stulecia, takich jak gdzie podziało się Sarpan? Zapytaj, a na pewno poznasz odpowiedź. Donate. Osoba, która czerpie wielką radość z gry, nie jest jednak cierpliwa, slash nie ma mnóstwa wolnego czasu na grę i woli zapłacić czasem grube pieniądze, żeby zdobyć upragniony przedmiot szybciej niż inni. Zazwyczaj ma magazyn zapełniony goldpackami na sprzedaż i gear budzący respekt u każdego balaura. Trzeba im jednak oddać, że bez nich Aion by już dawno upadł. Cheater. Strzeż się ich. Jeśli są w przeciwnej drużynie oczywiście. Tych graczy lepiej trzymać po swojej stronie. Clicker to nie cheat. Synapse to nie cheat. Exit lag absolutnie dozwolony. Przecież wszyscy tego używają. Czy aby na pewno? Im również trzeba podziękować. Gdyby nie oni, nie moglibyśmy narzekać, że zginęliśmy tylko dlatego, że przeciwnik używał haksów. Newbie. Tak, tak, to właściwe rozwinięcie słowa noob. To po prostu osoba nowa w grze. Słowo noob nabrało jednak negatywnego wydźwięku w środowisku graczy. Niektórzy te słowa całkiem rozróżniają, bo newbie to neutralne słowo określające nową osobę w grze, a noob to zdecydowanie ktoś, kto gra już długo, ale dalej nie umie czegoś zrobić lub czegoś nie wie. Cóż, nie każdy musi być pro i każdy popełnia błędy i się myli, nawet najstarsi wyjadacze.
Casual. To gracz, który twierdzi, że gra w Aiona tylko dla rozrywki lub towarzystwa i nie zależy mu na osiągnięciach. Chce się po prostu dobrze bawić, odstresować lub zrelaksować. Ale czy nie bawi się lepiej, kiedy ma lepszy set i większe możliwości? Czy aby na pewno jest to dla niego takie obojętne? Podrywacz. W Aionie się od nich roi. Tak, tak, wiem coś o tym. O ile podrywacz podrywa kulturalnie, to miłe i pochlebne. Wszak wiadomo, że nie jedna para się poznała w tej grze. Ale żeby nie było, że się czepiam, to oczywiście podkreślam, że nie tylko panowie należą do tej kategorii. Primadonna to osoba, która po prostu lubi być w centrum zainteresowania. Wszędzie jej pełno, a kiedy zjawia się na legionowym T S-ie lub Discordzie, wszyscy przychodzą na kanał, żeby z nim lub z nią porozmawiać. Primadonna chętnie również odwiedza inne kanały i ma znajomych w każdym legionie. Często miewa fochy i trzeba na nią długo czekać, ale zazwyczaj się to opłaca. Największym żywiołem primadonny są jednak dramy. To jest to, co ją napędza. Dzień bez dram dniem straconym. Dzisiaj mam dla was zagadkę. Przyjrzyj się screenowi i napisz w komentarzu angielską nazwę tego miejsca ze świata Aiona. Poznałeś jedenaście typów graczy Aiona. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Możesz to wyrazić, zostawiając łapkę w górę. Napisz w komentarzu, którym typem lub typami jesteś, albo o jakich typach zapomniałam. Oglądaj kolejne odcinki.